Dzień dobry, witajcie. Muzeum Pamięci Sybiru uruchomiło program wolontariatu Zaangażowani. Zaangażowani w historię pokoleń i międzyludzkie relacje. I o tej właśnie inicjatywie chciałabym porozmawiać z dyrektorem Muzeum Pamięci Sybiru, profesorem Wojciechem Śleszyńskim. Panie dyrektorze, skąd pomysł na stworzenie w Muzeum Pamięci Sybiru programu wolontariatu?
Proszę Państwa, do tej pory to my, nasz zespół, tworzył Muzeum Pamięci Sybiru, budował wystawę stałą. Siłą rzeczy przez ostatnie miesiące mieliśmy ograniczony dostęp, nie mogliśmy się spotykać i teraz jest ten czas. Chcemy otworzyć się na nowe osoby, osoby zaangażowane, osoby, które chciałyby uczestniczyć w naszym programie wolontariatu. Proszę Państwa, jesteśmy w muzeum, najnowocześniejszym muzeum w tej części Polski. Twórzmy je razem wspólnie.
siedemnastego września oficjalnie otwieramy Muzeum Pamięci Sybiru. Oprócz uroczystości oficjalnych przewidzieliśmy również wydarzenia towarzyszące szesnastego, osiemnastego i dziewiętnastego września. No i właśnie, czy nasi wolontariusze zostaną zaangażowani do tych prac, do koordynacji, do wsparcia uroczystości otwarcia Muzeum Pamięci Sybiru?
Dni otwarcia muzeum to jest ten moment, kiedy będziemy mogli spotkać się po raz pierwszy z naszymi wolontariuszami.
Mhm.
Już dzisiaj otwieramy program wolontariatu Zaangażowani, natomiast trzy pierwsze dni, siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego września, jest to ten moment, kiedy nasi wolontariusze będą mogli spotkać się z Sybirakami, wysłuchać ich opowieści, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, im pomóc w tym dniu siedemnastego września, natomiast osiemnastego, dziewiętnastego są to dni skierowane przede wszystkim do mieszkańców naszego miasta.
Mhm. Mhm.
Mamy szereg różnych atrakcji. Proszę Państwa, siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego września bądźmy razem. Wolontariusze i my, pracownicy Muzeum Pamięci Sybiru.